Dzień dobry, kłaniam się nisko. Są takie dni, kiedy czy to początek tygodnia, czy środek, czy koniec, nie dzieje się nic. Jakby świat zamierał. Takim dniem jest 1 sierpnia w Polsce, już od kilkudziesięciu lat obchodzony właśnie w taki sposób, że tego dnia dużo zadumy i z każdym rokiem coraz więcej krytycyzmu wobec tego, co wydarzyło się 78 lat temu. Mniej więcej o tej porze, około 15:30, padły już pierwsze strzały podczas tak zwanego Powstania Warszawskiego. Wtedy nie tak było przecież nazywane. Decyzja o jego wybuchu była decyzją niestety przemyślaną. Mówię niestety, bowiem ci, którzy ją podjęli, sami nie wzięli udziału w tym zrywie zbrojnym. Jednocześnie uzurpowali sobie prawo do dawania rządu dusz pod bardzo, ale to bardzo dramatyczne okoliczności. 63 dni kosztowały, jak Państwo wiecie, życie 200 tysięcy ludzi. Ale to nie byli żołnierze. Żołnierzy padło powiedzmy około 20 tysięcy. Pozostali to byli cywile. I to jest prawdziwa cena Powstania Warszawskiego, które zostało przez polityków i wojskowych wywołane po to, by próbować obudzić Europę, by pokazać Stalinowi, że potrafimy sami walczyć o własną wolność i że jesteśmy krajem antykomunistycznym. Skończyło się całkowitym zniszczeniem Warszawy. Mimo że ta komunistyczna armia, jak Państwo wiecie, stała po drugiej stronie rzeki, no nie bardzo mogła zaatakować, ale też nie bardzo się starała, by zaatakować. Wszystkie działania komunistycznego, ale przecież polskiego generała Berlinga były wtedy sabotowane przez stronę sowiecką. Taka była metoda wtedy, takie są i dzisiaj, bo przecież paralele pomiędzy Powstaniem Warszawskim a tym, co dzieje się na Ukrainie, są dzisiaj wyjątkowo żywe. Szkoda, że w tej nieprzemyślanej sprawie i decyzji maczał swoje palce premier Stanisław Mikołajczyk, postrzegany jako zbawca Polski po 1945 roku. To on jako rząd PSL-owski miał przywrócić Polsce prawdziwą wolność i demokrację. Skończyło się, jak Państwo wiecie, ucieczką z Polski, sfałszowanymi wyborami. Potem już wszystko za komuny było fałszowane.
Ale pomyślmy jeszcze przez chwilę o powstaniu. Jest rozkaz i ten rozkaz mówi, że W odbędzie się 1 sierpnia. Nie godzina W, tylko W, bo pierwotnie to W oznaczało i dzień, i godzinę. Więc W miało mieć miejsce 1 sierpnia o 17. Potem pojawiły się kilkadziesiąt lat później piosenki na przykład zespołu Lao Che, jakże prawdziwe w swojej treści, kiedy słyszymy: jadę na wojnę tramwajem w wagonie Nur für Deutsche. Rzeczywiście na miejsca zgrupowań poszczególnych oddziałów młodzi ludzie, najczęściej ledwie po dwudziestce albo i przed nią, jeździli środkami komunikacji miejskiej i dlatego niektórzy nie dojechali. Niektórzy nie mieli najmniejszych szans, by wziąć udział w walce ze swoim oddziałem, bo zastał ich ten wybuch powstania w zupełnie innym miejscu. Najczęściej zresztą tak właśnie było, że trzeba było ad hoc tworzyć nowe oddziały, nowe zgrupowania. Ale zryw niemalże się udał. Mówię niemalże, bo te pierwsze walki około, podobno pierwsze strzały 13:50, a na pewno udokumentowane o 15:30. Od 17:00 już regularna walka. W pierwszej chwili zaskoczenie Niemców. Jakieś niewielkie, ale jednak sukcesy powstańcze. I po tym chwilowym momencie zaskoczenia Niemcy otrząsnęli się błyskawicznie i rozpoczęli rzecz najgorszą, jaką mogą robić zawsze najeźdźcy i okupanci. Taką samą, jaką na całe szczęście na mniejszą skalę robią dziś postsowieckie, putinowskie wojska w Ukrainie. Rozpoczęli rzeź ludności cywilnej. Państwo znacie tę historię, bo wielokrotnie o niej mówiliśmy, ale już 5 sierpnia oddziały SS pod dowództwem SS Gruppenführera Heinza Reinhardta przystąpiły do tak zwanej rzezi woli. Mordowano wszystkich, których udało się wydostać z domów. Z rzadka ktoś uchodził z życiem. Ja przyjaźniłem się przez wiele lat z taką osobą. Była to młoda dziewczynka podówczas, która razem ze swoim młodszym bratem widziała śmierć rodziców rozstrzelanych pod ścianą ich własnego budynku, w którym mieszkali. A następnie została wywieziona w sierpniu 1944 roku do obozu Auschwitz-Birkenau. Obóz wyzwolono w styczniu.
Jej pobyt w tym obozie trwał raptem pół roku. Zmiany psychiczne były tak wielkie, że prawie do śmierci nie otrząsnęła się z tej traumy moja warszawska przyjaciółka. Jej brat zaś, głodzony w obozie, po wyzwoleniu nie wytrzymał i przygarnięty przez krakowską rodzinę, bo tak wtedy postępowali krakowianie, przygarniali dzieci w oczekiwaniu na ich prawdziwych rodziców lub rodziny z Warszawy, w nocy zakradł się i zjadł dużo obierek ziemniaków. Jest pochowany na cmentarzu rakowickim w Krakowie. Jego siostra przyjeżdżała do tego małego chłopca. Jednej z tych ofiar, których się nie liczy przecież już do Powstania Warszawskiego, a przecież jest on ofiarą tego powstania. Mieliśmy kilka pięknych sytuacji, zdobyliśmy gmach pasty, biało-czerwone flagi powiewały przez większą część tego powstania nad miastem, ale dysproporcja w siłach pomiędzy Niemcami a Polakami była tak ogromna, że było tylko kwestią czasu, kiedy zostanie bestialsko to powstanie stłumione. Przypomnę, że dziś o tym naszym braciom ukraińskim nie wspominamy i nie wypominamy, ale jedne z najgorszych sił, które pacyfikowały wyjątkowo brutalnie, dopuszczając się gwałtów i mordów na ludności cywilnej, to były oddziały Waffen-SS wywodzące się właśnie z Ukrainy. Żeby było śmieszniej, wspomniany już przed chwilą rzeźnik Woli przeżył spokojnie II wojnę światową, a potem do całkiem obfitej emerytury mieszkał sobie spokojnie w Republice Federalnej Niemiec, która odmawiała wydania go stronie polskiej. Nigdy nie poniósł nawet najmniejszej kary za bestialstwo, którego dokonał. Ciekawostką jest, nie wiem czy Państwo wiecie, że w Powstaniu Warszawskim, które trwało 63 dni, był taki mały oddział, w którym znajdowały się krowy, ale całe powstanie przetrwała tylko jedna krowa. I ja nie mówię tutaj o tych niemieckich wyrzutniach pocisków, tylko o prawdziwych dojnych krowach. Były, jak ładnie ktoś napisał, to krowy specjalnego przeznaczenia. Dlatego, że to dzięki tym krowom, a potem dzięki tej jednej, która została na placu boju, małe dzieci, noworodki, niemowlęta miały zapewnione mleko, inaczej nie byłoby go w ogóle. Takich ciekawostek jest dużo i na pewno Państwo o większości z nich słyszeli i czytali. W tej chwili można oglądać również wspaniały film zmontowany z kronik powstańczych, podkolorowany tak, żeby wyglądał jak film niemalże fabularny.
Ci młodzi ludzie, którzy, bo najmłodszy powstaniec miał, udokumentowany powstaniec miał 10 lat, chyba nie wiedzieli, na co się decydują, kiedy ruszyli do boju. I tak nie do końca wierzcie, że te małe dzieci biegały z karabinami. Raczej wykorzystywano je w inny sposób, ale to nie zmienia postaci rzeczy. Walczyli. Walczyli jak mogli, walczyli jak umieli. Alianci próbowali pomóc, ale ta pomoc była tylko niewiele bardziej skuteczna niż ta, której dzisiaj udzielamy Ukrainie. 230 ton pomocy zostało zrzucone nad Warszawą, ale tylko około 25% trafiło do powstańców. Alianci przeprowadzili 300 lotów, Niemcy zestrzelili około 40 samolotów, a to oznacza, że podczas pomocy powstańcom życie straciło ponad 200 pilotów różnych narodowości, nadlatujących głównie z terenu Włoch. Działało radio Błyskawica. Może jesteśmy jakimś dalekim spadkobiercą tego radia. Radio działało od 8 dnia powstania aż do końca, aż do 4 października. Działała poczta powstańcza. Starali się ci młodzi ludzie stworzyć ten nieprawdopodobny obraz spokojnego funkcjonowania miasta podczas prawdziwych działań wojennych. Przecież były koncerty, przecież Mieczysław Fogg i aktorzy scen warszawskich występowali i pomagali powstańcom jak mogli. Tego dnia przestaje się liczyć, czy jesteś z prawej, czy z lewej strony. Przestaje się w tym momencie liczyć kłótnia polityczna, a wszyscy wracamy myślą do tamtych dni i przynajmniej teoretycznie szanujemy jeden drugiego, chociaż do wieczora. Symptomatyczne, że uczestniczka powstania Anna Świrszczyńska, znakomita polska poetka, po latach napisała wiersz, jakby podsumowujący to, o czym Państwu dziś opowiadałem. Ci, co wydali pierwszy rozkaz do walki, niech policzą teraz nasze trupy. Niech pójdą na ulice, których nie ma, przez miasto, którego nie ma. Niech liczą przez tygodnie, przez miesiące. Niech liczą aż do śmierci nasze trupy. Proszę Państwa, dziś o 17, czyli za godzinę i 18 minut rozlegną się syreny. One rozlegają się co roku od kilkudziesięciu lat Przez minutę Polska będzie stała na baczność i wspominała tych niezwykłych bohaterów wydarzeń sprzed 78 lat. Przypomnę, że tych żyjących jest już naprawdę tylko garstka. Prosimy też naszych braci ukraińskich, żeby w tym czasie przystanęli i zadumali się nad losem tych, którzy kiedyś próbowali przeciwstawiać się dużo mocniejszemu, liczniejszemu i bogatszemu wrogowi. Żeby z równym poświęceniem i determinacją sami stawali do walki o swoją niepodległość. Politycznie nic dzisiaj, proszę Państwa, nie będzie, ale przecież jest poniedziałek. A skoro poniedziałek, to wieczorny spacer odbyć się musi. Zapraszam Państwa, to będzie już 2 godziny waszego czasu po naszej 17, bo tak naprawdę to w Polsce, kiedy ruszymy na spacer, będzie pierwsza w nocy. Zdążymy już trochę ochłonąć, zapomnieć o przeżyciach tego poniedziałku, a my przejdziemy się, na całe szczęście poprawiła się pogoda, bo przez cały weekend lało nieprawdopodobnie i bałem się, że będzie dzisiaj duża potrzeba ubrania jakichś przeciwdeszczowych ubrań i wzięcia parasoli. Jest ciepło, a nie gorąco, idealnie wręcz by przejście na spacer, podczas którego będziemy odwiedzać dzisiaj kilka miast, w których bywamy rzadko. Będą informacje z Katowic, z Białegostoku, oczywiście z Krakowa, w tym nawet kilka informacji, w tym również informacje, uwaga, personalne. Nie zabraknie niewątpliwie kroniki kryminalnej, wiadomości nietypowych z Polski i Europy. Będzie szybki news, no i skoro kontynuujemy nasz cykl władców Polski, to będzie dziś spotkanie z jednym z najgorszych, z tych, który przeszedł do historii jako jeden z najbardziej, ja nie powiem nieudolnych, ale takich szczerze niedobrych władców. Zygmunt III, zwany Wazą, który za karę stoi na kolumnie w Warszawie. Człowiek, który to, co zrobił dobrego, to prawdopodobnie przeniósł stolicę z Krakowa do Warszawy. Dzięki temu mamy wiejską w Warszawie, a nie w Krakowie. Natomiast narobił tyle głupot politycznych, no ale nie uprzedzajmy, przecież wszystko Państwo usłyszycie dzisiaj wieczorem podczas spaceru, a muzycznie dzisiaj Wagle. Waglescy, a to solo, a to ze sobą, a to z gośćmi, bo przecież będą i ukraińskie hajdamaki, będzie Kasia Nosowska, czy świętej pamięci niezapomniana Izabela Skrybant-Dziewiątkowska. Będą pięknie nam dzisiaj grać w wieczornym programie, na który bardzo serdecznie zapraszam.